No więc mamy problem. Mój brat ma urodziny. I to nie byle jaki brat i nie byle jakie urodziny. Jest nas trzech i każdy z nas ma dokładnie ten sam problem. Nie potrafimy świętować małych sukcesów. Nie wspominam już o dużych. I wiecie, dochodzimy do takich absurdów, że ja przez 5 lat prowadzenia własnej firmy nie świętowałem ani razu, a były momenty warte uczczenia. Moi bracia zmieniają pracę, awansują, kupują sobie samochody, przeprowadzają się z miasta do miasta i dalej nic. No i właśnie, uczymy się to zmienić. Już wam pokazuję jak. Znacie zasady. Gdzie on No gdzie on jest? Dobra, ten musi w takim razie starczyć. To jestem ja. Tak się złożyło, że w tym roku miałem 30. Tak się złożyło, że pierwszy raz w życiu miałem imprezę urodzinową. To wszystko dzięki mojej dziewczynie. Najpierw zabrali mnie na strzelnicę, postrzelałem z prawdziwej broni, a na wieczór zjechali się znajomi. Ja pobiegałem po mieście w poszukiwaniu różnych pluszaków, które były porwane. Musiałem rozwiązywać zagadki, a na końcu wszyscy spotkaliśmy się w knajpie, co było wielką niespodzianką dla mnie. Było super! A jeszcze jako prezent dostałem możliwość przejechania się swoim wymarzonym samochodem, co skwintowałem mniej więcej w taki sposób.
O, ale jest bezapelacyjny.
Podobno warto spełniać marzenia. Szkoda, że moje ktoś nagrał. To jest Julek. Julek jest o 4 lata starszy ode mnie. Urodziny ma w maju. I przyznaję, tutaj trochę upuściliśmy piłkę, nie dowieźliśmy. On jeździł po miastach, potem wrócił, my się pogubiliśmy i w ogóle nie potrafimy świętować. Stąd cały ten problem, w związku z czym Julkowi akurat jesteśmy winni urodziny. Natomiast dziś rozmawiamy o tym panu. Olek ma 40. urodziny. No, więc co możesz dać człowiekowi, któremu wydaje się, że ma wszystko? Co, kupisz mu drona, książkę, flachę? Zapewne lepiej zna się na alkoholu od ciebie, przeczytał pewnie tysiące książek, plus może sobie kupić sam swoje własne, a z tym alkoholem to już wiecie, jak jest w tym wieku. Więc z tym człowiekiem poszliśmy krok dalej. No, to wzięliśmy go na Maltę. Patrzcie na to.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.
Nie, jest 5 rano. Ja zaraz muszę wychodzić do Łomianek jechać. Mogliśmy mu jakąś flachę kupić. Za to jest kotek. On jeszcze nie wie, dokąd lecimy. W sensie wie już dokąd, ale nie wie, co tam będzie. I chyba urlopu nie wziął, amatorszczyzna. Dopiero urlop zacząłem, a tutaj już schody. Chcecie zobaczyć chatę? Chodźcie. Witajcie w naszych skromnych progach. Pozwólcie, że was oprowadzę. Zacznijmy od salonu, w którym możecie wypocząć. Nie.
Panie prezesie?
Słucham.
Jak pana urlop?
Mam przerwę teraz, oglądam giełdę akurat, wiesz?
Ale wygrywasz.
Oczywiście.
No kurde, wiadomiks.
O, kolejny 1000. <laughs> Ale ujęcie mi zesrali. Wcześniej dzwonił. Kuchnia może nie jest wyszukana, ale musi nam wystarczyć. Pozwólcie, że zrobię sobie kawę. Mówię szeptem, ponieważ jesteśmy na piętrze sypialnianym. 3 sypialnie, dwuosobowe łoża, 2 łazienki. Wszystko do naszej dyspozycji. Największe pomieszczenie, wręcz taka komnata cesarska, została przydzielona naszemu gościowi, solenizantowi, który obchodząc swój 40. jubileusz może odpoczywać odpowiednio po odpoczynku. Ten 30-metrowy pokój posiada swój własny balkon oraz własną toaletę. A może macie ochotę na grilla na własnym tarasie? Chyba nie sądziliście, że każemy mu chodzić po wyspie. Wyzwać cię na pojedynek! 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 1. To co, śniadanie?
Idziemy oglądać wioskę Papaja. Pokażę wam coś. Nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale... Sorry. Ale już. To jest set do Robina Williamsa, gdzie grał Papaja. No, biedy nie ma. No i co? I są z przodu i oglądają teraz Papaja. A tak bardzo nie chcieli iść. Aż jubilat! Oleczku!
O!
A zrób arr, arr. I co? Myślicie, że taki zwykły dron, jakiego byśmy mu kupili, przyniósłby mu tyle radości? Ja wątpię. Nie będę tego nagrywał, przełączę na siebie. O, nie, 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 lepiej było już na dupę, naprawdę, już lepiej było na dupę. Zapraszam na pojedynek najlepszych golfistów na wyspie. Zaczyna pan Juliusz.
Ty, a nie trzeba lepiej, żeby cały ten?
Raz, dwa, trzy!
Czekaj, czekaj.
And that was unlucky!
One są ponumerowane.
To ja mam jedyneczkę.
Nie.
O no. Wiatr, wiatr, weź poprawkę na wiatr.
Wiatr z lewej jest wiatr, tak. O!
Specjalnie miał nie gonić.
Ale stary, to kapka krępująca.
Tenisem nie przyjechać.
Na myślę.
Idą tamci? Idą. Idziemy oglądać dziurę. Wiadomo. Słuchajcie, cofnęliśmy się do dziury, ponieważ gramy w grę kto lepiej rzuci kamień do dziury.
A duży masz kamień? O chuj, dwa wziął! Nie jest tą dziurą. Z którą?
Nie no, tu jest taki.
O! Było słychać nawet. O! O, twój błąd. A tak prosto, nie? Narzędzie.
Nie będzie widać to.
Serio? O, no to chlupło całkiem. Tak.
Right, ready! Number 7 gun, ready!
Ready, sir?
Evening gun, fire!
Op, o, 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 i znalazło!
O, o,
Pokażę wam coś ładnego, tylko poczekajcie chwilę. Jeszcze chwilę. Naprawdę chodzę tak szybko, jak mogę. Nie oceniajcie. I jeszcze sekundka, sekundka, sekundka. O, okej, spodziewałem się, że będzie ładniej, ale it is what it is. Dla was.
I don't think so. No, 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 no.
Siedzimy już od ponad godziny na lotnisku. Wymęczeni. Oddaliśmy samochód, oddaliśmy Airbnb. Przed nami jeszcze godzina do lotu. Strasznie ciężko się świętuje cudze urodziny przez tydzień. Ale najgorzej, że ten drugi ma w maju. Trzeba zacząć myśleć.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.